W tym filmie pokażę Ci, jak prawidłowo zamontować syfon umywalkowy o symbolu H C trzynaście S P S X trzydzieści dwa P F. Zapraszam. Na początek należy włożyć syfon do odpływu, dopasować i odmierzyć właściwą długość rurki poziomej i pionowej pod umywalką. Następnie należy dociąć rurki, jeśli to konieczne, i zamontować syfon. Kolejną czynnością jest skręcenie syfonu ze spustem zamontowanym w umywalce. Na koniec należy przeprowadzić próbę szczelności, puszczając przez kilkanaście sekund silny strumień wody. Tak wygląda prawidłowo zamontowany syfon. Oczywiście trzeba pamiętać, żeby przeprowadzić próbę szczelności. Jeśli podobał Ci się ten film, koniecznie daj łapkę w górę. A jeśli masz pytania lub chcesz wyrazić swoją opinię, napisz nam o tym w komentarzu. Do zobaczenia w kolejnych filmach.